Serdecznie witam Was w niedzielnym dzieleniu. Mamy piątą niedzielę Wielkiego Postu. Niedzielę, która otwiera już taki przedostatni tydzień tego czasu, pięknego czasu. I dzisiaj skupiamy się na Ewangelii według Świętego Jana. Zachęcam do tego, aby przeczytać ze mną ten fragment. W opisie tego filmu znajdziesz również ten fragment. Możesz śledzić wzrokiem ten tekst albo razem ze mną czytać. Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, by oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku, cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba: już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto Słowo Boże. Bogata w treści Ewangelia, chciałbym podzielić się z wami takimi czterema sprawami. Pierwsza sprawa dotyczy tej prośby, którą wystosowali Grecy, Grecy w stosunku do Filipa. Panie, chcemy ujrzeć Jezusa.
Myślę, że to jest taka dobra intencja i dobra prośba, która powinna nam ciągle przyświecać. Aby poznać, aby ujrzeć, aby też przyjąć Jego słowo i wierniej za Jezusem postępować. Godna pochwały postawa. Ciekawe jest to, że Jezus odpowiada w bardzo specyficzny sposób i snuje tutaj właśnie taką wypowiedź o tym, co ma nadejść wkrótce. Ta cała opowieść o tym ziarnie pszenicy wpadającym w ziemię to jest tak naprawdę mowa o nim. Jezus tutaj stosuje taką analogię i przyrównuje się do tego ziarna. I właśnie druga sprawa, z którą chciałbym się podzielić, to jest kwestia, że ty również jesteś tym ziarnem. I w tobie ma też, aby narodzić się do nowego życia, obumrzeć to, co jest jeszcze do e, właśnie obumarcia, nawrócenia. E, niedługo kończy się okres Wielkiego Postu i warto się zastanowić, z czego ja jeszcze muszę się nawrócić. Tak, abym, będąc tym ziarnem, obumarł całkowicie i później przyniósł plon obfity. Są takie rzeczy. Mówi się też o takich rzeczach, że nawracają się albo ostatni, albo jeszcze po śmierci. Mówię tutaj o naszych na przykład przywiązaniu do dóbr, do finansów. Mówi się, że portfel ostatni się nawraca, albo duma ludzka nawraca się dopiero po śmierci. Pewnie słyszeliście to. Może to jest właśnie taki czas do refleksji, do rachunku sumienia przed jakąś spowiedzią wielkanocną. Z czego ja mam się nawrócić? Może coś jest przede mną zakryte. Panie, pokaż mi to. Kolejna sprawa to jest walka Jezusa i ta trwoga konania. W Ewangelii Jana nie mamy opisu konania Jezusa w Ogrójcu. Jest opisana, e, opisane pojmanie Jezusa w Ogrójcu, ale w tym akurat, w tych słowach Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, możemy powiedzieć, że to jest właśnie, e, inna, innymi słowy Jezus pokazuje właśnie tą trwogę konania. Jezus mówi, moja dusza doznała lęku teraz. I tak jak w Ogrójcu Jezus mówi do Ojca, Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, ale nie jak ja chcę, lecz jak Ty niech się stanie. Tak tutaj Jezus mówi, Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ale właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. To jest ten czas, innymi słowy, to jest ten czas, abym był wywyższony ponad ziemię. Yy, zobaczcie, jak Jezus nas kocha.
Słyszałem taką interpretację jednego z biblistów, a dokładnie ojca Jose Mani Parambila, że Jezus tak ukochał lud, który Bóg Ojciec mu dał, tak mu się spodobało jakby być na ziemi, że nie chciał z tej ziemi odchodzić. Tak nas ukochał, tak było mu dobrze z nami. I ta trwoga, to człowieczeństwo Jezusa, ta trwoga, to była ta walka pomiędzy właśnie tą kruchością ludzką, a tym, tą mocą boską, która mówiła: to jest ten czas, mam być wywyższony nad ziemię, mam przyjąć ten kielich, mam przyjąć to cierpienie. Yy, myślę, że od Jezusa możemy też tutaj się nauczyć kolejnej sprawy, by przyjmować w uniżeniu, w pokorze ten krzyż, ten ciężar, który przychodzi nam w życiu nosić. Nie buntować się. Yy, kolejna sprawa to jest yy, kwestia przyciągnięcia Jezusa wszystkich do siebie na krzyżu. Myślę, że już słyszeliście taką, yy, taką, taką interpretację i ten obraz, że wyciągnięte Jezusa ramiona na krzyżu to tak naprawdę gest przytulenia. On chce wszystkich mieć przy swoim sercu. I chciałbym zwrócić uwagę na to, przy pociągnę wszystkich do siebie. Nie tylko ja mam do tego prawo, jako człowiek na przykład, możesz tak pomyśleć. Nie tylko ja mam do tego prawo, bo e, nawracam się, mam, jestem jakby na przykład zaraz po spowiedzi, po komunii, tak, to Jezus mnie przygarnia. A Jezus mówi, chcę wszystkich, nawet tego grzesznika, który jest obok ciebie, chcę też przygarnąć, chcę, żeby on był blisko mnie, blisko mojego serca. I stąd z kolei nauka dla nas, abyśmy modlili się o to, aby wszyscy doświadczyli zbawienia, aby wszyscy uznali to zbawienie jako swoje, bo Jezus już tego dokonał. No właśnie, takie myśli mam z dzisiejszej Ewangelii. Oczywiście można by było jeszcze głębiej w tę Ewangelię wejść, ale chciałbym was zostawić z takimi refleksjami. Po pierwsze, idąc po kolei, miej w sobie taką intencję, jak Grecy mieli, podchodząc do Filipa. Chcemy ujrzeć Jezusa. Drugie, zastanów się, z czego masz się jeszcze nawrócić, tak aby, abyś był tym ziarnem, które obumrze w ziemi i przyniesie plon obfity. Trzecia sprawa, yy, zgadzaj się w pokorze na to, co Bóg dopuszcza. Cierpienie, trudności, to jest twój krzyż, to jest to, co Bóg dopuszcza, yy, abyś miał też udział w tych, yy, w tym cierpieniu Jezusa, w tych udrękach Jezusa.
No i módl się też o to, aby wszyscy mogli doświadczyć zbawienia, bo Jezus mówi: wszystkich przyciągnę do siebie, gdy zostanę nad ziemię wywyższony. Pomódlmy się teraz krótko w tych wszystkich sprawach po kolei. Panie Jezu, proszę Cię, dla siebie, dla tych wszystkich, którzy obserwują mnie i oglądają ten film, proszę Cię o to, aby nam ciągle przyświecała taka intencja, że chcemy Cię lepiej poznać, ujrzeć two, Twoją twarz, poznać Cię lepiej, jaki Ty jesteś, jakie jest Twoje serce. Proszę Cię, Panie, abyśmy w tym czasie nawrócenia, pokuty, w tych ostatnich y, tygodniach, dwóch tygodniach czy półtora tygodnia tego Wielkiego Postu, nawrócili się z tego, co jeszcze wymaga w nas nawrócenia. Zdejmij z naszych oczu te, yy, zdejmij te, te, ma, te maski z naszych twarzy, czy też yy, te bielmo z naszych oczu, które nie pozwala nam widzieć tych, trud, tych trudów, tych naszych, yy, tych naszych pokus, tych naszych słabości, tych grzechów, tych przywar. Sprawa, byśmy obumarli z tego wszystkiego, co jest właśnie do poprawy, do nawrócenia. Pozwól nam też, abyśmy potrafili znosić ten krzyż, który jest nam dany. Abyśmy się nie buntowali, abyśmy potrafili walczyć tak, jak Ty walczyłeś, Panie. W tych trwogach, w tych lękach, abyśmy potrafili mówić: Ojcze, niech się jednak dzieje Twoja wola. Wierzę, że Ty mi dasz siłę. I proszę Cię, Panie, na koniec też za tych, którzy może jeszcze nie doświadczyli zbawienia, nie przyjęli jako swoje. Chcę, Panie, aby ta intencja, która była w Tobie, te pragnienie zbawienia wszystkich, aby było również we mnie. Że chcę również, aby inni doświadczyli Twojej miłości zbawienia. Chcę innych przyprowadzać do Twoich wyciągniętych ramion. I o to się dzisiaj modlę z moimi braćmi i siostrami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Amen.
Życzę Wam błogosławionej, pięknej niedzieli, piątej niedzieli Wielkiego Postu i tego czasu najbliższego. Informacja dla tych, którzy obserwują mój kanał, modlą się uwielbieniami, które prowadzę na YouTubie. Z przykrością muszę stwierdzić, że jutro uwielbienia o dwudziestej pierwszej trzydzieści nie będzie. Może uda się to nadrobić, ale kto modli się w tym samym czasie o, w poniedziałki i chce się ze mną pomodlić, to zapraszam do oglądania, modlenia się tymi uwielbieniami, które opublikowałem na YouTubie w ostatnim czasie na przykład. Prowadzimy renowację misji razem z ekipą Fundacji w Gorzowie Wielkopolskim u Kapucynów, więc nie będę w stanie swobodnie przeprowadzić tego uwielbienia w tym czasie, ale pomódlcie się też za nas i za tych ludzi, którzy będą uczestniczyć w tych renowacjach misji. Codzienne dzielenie w miarę możliwości na moim kanale. Możecie słuchać mojego dzielenia tych refleksji i później jeszcze rozważać słowo w czasie osobistej modlitwy. Niech to Wam służy jako taka zachęta do zajrzenia w czytania. No i życzę Wam błogosławionego, pięknego czasu. Proszę Was, żebyście wzięli sobie przede wszystkim z tego dzisiejszego dzielenia to do serca, z czego mam się jeszcze nawrócić. Z cze- może zadaj Panu Bogu takie pytanie: Panie Boże, pokaż mi to, z czego muszę się jeszcze nawrócić. Co jest takie dla mnie trudne i może uciekam od nawrócenia się od tego. Zosta- zostawiam Was z tą myślą najgłówniejszą z tego mojego dzisiejszego dzielenia. No i zaprośmy Jezusa do naszego serca, jak to zawsze robimy. Panie Jezu, przyjdź do serca mego, bo Cię bardzo kocham. Powtórz razem ze mną. Panie Jezu, przyjdź do serca mego, bo Cię bardzo kocham. Pamiętajcie, Pan Jezus Was bardzo mocno kocha, już Was zbawił, posyła Wam swego ducha. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach codziennego dzielenia, dzielenia, niedzielnego dzielenia czy uwielbień z Panem Bogiem.